Dzień dobry, mamy piękny poniedziałek, ale wszyscy jeszcze śpią, więc musimy być bardzo cicho. Ubierzmy się. Dzisiaj stylizujemy taką koszulę. Zaczynamy od zwykłych granatowych jeansów. W końcu udało mi się wyciągnąć jesienne i zimowe buty, więc będę mógł tworzyć takie prawdziwe jesienne stylówki. Granatowe skarpety, brązowy pasek do spodni, ponieważ buty będą brązowe. Koszulę wkładamy w spodnie, ponieważ na koszulę przyjdzie jeszcze sweter. I dorzucamy taki fajny jesienny sweter zapinany na zamek. Bardzo lubię ten sweter z kilku powodów. Po pierwsze, możemy sweter zostawić w ten sposób rozpięty. Możemy go sobie oczywiście też zapiąć, ale co jest bardzo ciekawe, możemy sobie go rozpiąć od dołu i wygląda to moim zdaniem jeszcze ciekawiej. No a oprócz tego, że wygląda dobrze, to jest po prostu bardzo użytkowy, bo jak jest bardzo zimno, to zapinam go po całą szyję i żaden chłód nie jest mi straszny. A jeśli chodzi o obuwie, to dzisiaj stawiam na takie sztyblety. Dorzucamy dodatki, czyli zegarek, bransoletka i pierścionek. A całość zostaje wykończona przez taki piękny zapach Guerlain L'Homme Idéal Eau de Parfum. A tak prezentuje się całość, moi drodzy przyjaciele, i koniecznie dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Mordzia, a jeśli Ty interesujesz się modą męską, interesują Cię różne wskazówki modowe czy takie stylówki, to koniecznie zaobserwuj mój profil. Dzięki i miłego dnia.